Witaj. Właśnie zakończyłam sesję oczyszczania z negatywnych energii, klątw, uroków i akurat w tym przypadku wampira energetycznego, który czerpał energię z tej osoby za pomocą wahadła. Jest to niesamowite wahadło przecudownej energii Archanioła Michaela. Któż jak Bóg. I tak, moi drodzy, kochani, to wahadło o tej archanielskiej, potężnej wibracji oczyszczającej ma na spodzie wygrawerowaną również modlitwę egzorcystyczną po łacinie. Ma krzyż świętego Benedykta, jest oparte na szkielecie wahadła Karnak. Natomiast jego wibracja, to co w sobie zawiera i to jak pracuje, to jest cała miłość Boga, muszę Wam powiedzieć. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie uwolnienia od ludzi, którzy z Was czerpią energię, od jakichś negatywnych złorzeczeń, wibracji, czegoś, co w jakimś sensie wprowadza w Wasze życie niepokój. Wiesz, to mogą być negatywne myśli, to może być to, że ciągle jesteś smutny, smutna, to, że jest ci po prostu gdzieś, nie wiesz o co chodzi, ale ciągle masz pecha. Nie wiesz dlaczego, ale masz bardzo ciężkie sny, koszmary, nie możesz w nocy spać. Wibracja tego wahadła takie rzeczy po prostu pięknie leczy. Któż jak Bóg, moi kochani. Przepiękna wibracja. Jeśli czujesz, że potrzebujesz um, takiego uzdrowienia, takiej pięknej energii, która pracuje również z naszą karmą, muszę Wam powiedzieć, to zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Buziaki, pa, pa.